Wbrew pozorom sprawy frankowe nie są jednoznaczne. Wzorce umowne używane przez poszczególne banki znacznie się od siebie różniły, zatem niektóre z kontraktów należy uznać za trudniejsze do podważenia na drodze sądowej. Doskonały przykład stanowią umowy oferowane przez dawny Fortis Bank, którego następcą prawnym jest NBP Paribas Bank Polska. Na czym w takim razie polega specyfika owych umów i czy ich podważenie na drodze sądowej jest możliwe? Zapraszam, radca prawny Jakub Kochan.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Konstrukcja umów dawnego Fortis Banku w sposób znaczny odbiega od typowego kształtu kredytu powiązanego z walutą franka szwajcarskiego. Mianowicie sama umowa nie zawiera klauzul abuzywnych wpływających na ważność stosunku nawiązanego z kredytodawcą. Ich namiastka została zawarta w regulaminie produktowym stanowiącym integralną część umowy, którego nasi klienci nie otrzymywali na etapie kontraktowania. W konsekwencji są to sprawy wymagające pogłębionej analizy i większego nakładu pracy ze strony pełnomocnika procesowego. Ponadto kształt owego regulaminu ewoluował w czasie, zatem należy tu rozróżnić co do zasady trzy jego wersje, z których każda charakteryzuje się odmienną szatą graficzną. Pierwsza z nich weszła w życie w 2005 roku, zaś kolejne odpowiednio w 2007 i w 2008 roku. Kolejnym wyróżnikiem omawianych umów jest fakt, że w ich treści zabrakło zapisu wskazującego wprost na wypłatę kredytu w złotówkach, a kwota zobowiązania została wyrażona bezpośrednio we franku szwajcarskim. Tym samym owe umowy przez długi czas były postrzegane przez sądy jako typowe kredyty walutowe. Przedstawioną tezę wzmacniał fakt, że wielu kredytobiorców otrzymywało możliwość spłaty kredytu bezpośrednio we franku szwajcarskim od początku wykonywania kontraktu. Incydentalnie poszczególne transze także były wypłacane w walucie waloryzacji. Ponadto Fortis Bank w pierwszej dekadzie XXI wieku uchodził za instytucję przyjazną konsumentom powiązanym z sektorem bankowym i oferował dedykowane im oferty kredytowe. W dalszej części dzisiejszego spotkania przedstawię Państwu najciekawsze sprawy z naszego dorobku, które w znaczny sposób przyczyniły się do ujednolicenia stanowiska sądownictwa względem umów zawieranych z dawnym Fortis Bankiem. Co też warto nadmienić, prym wiedzie tu nie tylko Sąd Okręgowy w Warszawie i Wydział Frankowy. W pierwszej kolejności pragnę przybliżyć Państwu wręcz przełomowy wyrok Sądu Apelacyjnego w Warszawie, który oddalił apelację banku. W konsekwencji utrzymany został w mocy wyrok sądu pierwszej instancji stwierdzający nieważność umowy zawartej w lipcu 2008 roku. Ponadto na rzecz naszego klienta zasądzono ponad 103 tysiące franków z odsetkami ustawowymi za opóźnienie liczonymi od 25 stycznia 2022 roku. Sąd apelacyjny w pełni podzielił stanowisko Sądu Okręgowego, jak i argumentację naszej kancelarii. Największy wyróżnik referowanej sprawy stanowił fakt, że powód spłacał kredyt wyłącznie we franku szwajcarskim.
Zgodnie z treścią kwestionowanej umowy spłata mogła następować w walucie denominacji lub w walucie polskiej po przeliczeniu według tabeli kursowej banku. Wybrany przez naszego klienta model spłaty nie uchronił go przed ryzykiem kursowym, zatem kwestionowaną umowę należało uznać za nieważną. Sąd Apelacyjny w Warszawie analogiczne rozstrzygnięcie wydał w sprawie dotyczącej umowy zawartej w 2007 roku. Nasza klientka zyskała w ten sposób ponad 139 tysięcy złotych. Tak jak wspomniano, korzystne wyroki dotyczące umów zawieranych z Fortis Bank nie są wyłącznie domeną stołecznego sądu. Przykład stanowi wyrok Sądu Okręgowego w Katowicach, który unieważnił umowę zawartą w 2006 roku. Jednocześnie sąd zasądził na rzecz naszych klientów blisko 149 tysięcy złotych i 45 tysięcy franków szwajcarskich, powiększone o odsetki ustawowe za opóźnienie. Od złożenia pozwu do zapadnięcia orzeczenia minęło niewiele ponad 8 miesięcy. W mojej opinii referowany wyrok ma fundamentalne znaczenie, gdyż dotychczas umowy zawierane z Fortis Bank były postrzegane przez sądy z terenu apelacji katowickiej jako umowy walutowe. Jest to de facto jedno z pierwszych orzeczeń na tym terenie, które w pełni uwzględniło żądania frankowiczów poszkodowanych przez omawiany podmiot. Sporym zaskoczeniem okazał się dla nas także wyrok Sądu Okręgowego w Olsztynie, dzięki któremu nasza klientka odzyskała łącznie około 351 tysięcy złotych uiszczonych tytułem zamkniętej umowy zawartej z Fortis Bank. Od złożenia pozwu do wydania korzystnego rozstrzygnięcia minęło zaledwie 199 dni. Doświadczenie naszej kancelarii obala mit o braku możliwości podważenia na drodze sądowej umów zawartych z Fortis Bank i ich walutowym charakterze. Prokonsumenckie podejście w tym zakresie reprezentuje już nie tylko Sąd Okręgowy w Warszawie, lecz także sądy zlokalizowane w innych częściach kraju. Nasza kancelaria już kilka lat temu pokazała, że umowy Fortis Banku mają charakter wadliwy. W związku z tym zapraszam Państwa do bezpłatnej analizy umowy kredytowej.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.